Cześć, z tej strony Marcin, zapraszam Cię na kolejne zadania z całek. Tym razem mamy do policzenia całkę z x do czwartej, x plus jeden plus x do potęgi trzeciej. I to jest kolejna całka, którą nie będziemy całkować ani przez podstawianie, ani przez części, bo tu już jak widzicie ma nawet wzór przygotowany. Tylko normalnie rozpiszemy sobie tą całkę, a później e, będziemy korzystać tutaj z tego wzoru pierwszego, co jest. Dobrze, no to całeczkę przepisujemy. Tu przepisujemy x do potęgi czwartej, a tutaj jest jeden plus x do potęgi trzeciej. <clears throat> I teraz albo zastosujesz wzór na a plus b do potęgi trzeciej, albo możesz to zrobić tak, i ja to właśnie zrobię specjalnie, to wziąłem, bo mi się przypomniało, że nie każdy może umieć wzór na trzecią potęgę. E, zamiast x plus jeden do potęgi trzeciej możesz zawsze możesz zrobić tak. jeden plus x, jeden plus x i jeden plus x po dx. Przecież to jest też wzór na x, jeden plus x do potęgi trzeciej, tak? To jest jeden, drugi, trzeci czynnik. No i oczywiście, żeby to zastosować, trzeba będzie powymnażać to wszystko. E, nie kwadrat, tylko czwarta. No i wymnażamy, tak? Czyli najpierw sobie wymnożę te dwa. Czyli mamy tak, jeden razy jeden to jest jeden, jeden razy x to jest x, x razy jeden to jest x i x razy x to jest x kwadrat. Resztę przepisuję. Chociaż to x do czwartej od razu wymnożę, czekajcie, to, to skasuję, tego nie ma. A to x do czwartej wymnożę przez jeden plus x. Czyli jest x do czwartej razy jeden to jest x do czwartej, a x do czwartej razy x to jest x do piątej. O, od razu to zróbmy, będzie z głowy. Piszemy całeczkę. Tutaj oczywiście jest x plus x, czyli jest jeszcze sobie tutaj x plus x napiszemy, że to jest dwa x plus x kwadrat i resztę przepisujemy. Dobra. No i teraz wymnażamy każdy z każdym, czyli mamy tak, jeden razy x do czwartej to jest x do czwartej, jeden razy x do piątej to jest x do piątej, dwa x razy x do czwartej to jest plus dwa x do piątej, dwa x razy x do piątej to jest plus dwa x do szóstej, x kwadrat razy x do czwartej to jest x do szóstej, x kwadrat razy x do piątej to jest x do siódmej po dx. Redukcja wyrazów podobnych. <clears throat> Sorry. Zacznę oczywiście od najwyższych potęg. <clears throat> Czyli mam tak, x do siódmej, Plus. Tu jest dwa x do szóstej, tu jest plus x do szóstej, więc będzie trzy x do potęgi szóstej. Tu jest x do piątej, tu jest dwa x do piątej, więc będzie trzy x do potęgi piątej. I jeszcze zostało nam x do czwartej po dx. I teraz, korzystając z tego wzoru, że x do n to jest jeden przez n plus jeden do potęgi xn plus jeden, liczymy sobie. X do siódmej to będzie... Aha, x do siódmej to będzie jeden przez siedem plus jeden, czyli osiem x do ósmej. Z tego będzie plus trzy, jeden przez sześć plus jeden to jest siedem x do siódmej. Całka z tego to będzie plus trzy, jeden przez x przez sześć razy x do szóstej. No i z x do czwartej to będzie plus jeden przez pięć x do piątej i na końcu dorzucamy plus c. Oczywiście jeszcze można napisać tak, że to będzie, to się skróci, tu będzie jeden i tu wyjdzie dwa, czyli będzie jedna druga. O, czyli będzie jedna ósma x do ósmej plus trzy siódme, bo tu jest oczywiście mnożenie i tu wyjdzie trzy siódme x do siódmej plus jedna druga x do szóstej plus jedna piąta x do piątej plus c. I to kończy nasze zadanie i to jest poprawna odpowiedź. A, bez sensu. Brzydko. Jasne? No myślę, że dość prosty przykład, także raczej problemów nie powinno być. Jeżeli będą, śmiało piszcie o tym w komentarzach, a ja póki co zmykam do kolejnego zadania. Na razie, cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.